Cześć, jestem Zbyszek, trzeźwiejący alkoholik od dwudziestu sześciu lat. Jak wszyscy dobrze wiemy, w Polsce kultura picia alkoholu wysokoprocentowych jest od pokoleń bardzo mocna i, i, i dosyć tradycyjna przy wszystkich uroczystościach i okazjach. Pewnie zastanawiasz się, czy picie wina do obiadu codziennie, spotkania towarzyskie w weekendy, picie piwa przy grylu i innych alkoholi, jest to już problem czy nie. Postaram się dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie, mówiąc o fazach uzależnień alkoholu i od innych środków zmieniających świadomość. Zapraszam do oglądania. Picie alkoholu zaczyna się niewinnie, od, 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 od lampki wina, piwa towarzysko i zaczynamy powoli coraz częściej, gdzieś tam coś załatwia, coś, coś, coś zaczynamy uzyskiwać dzięki temu, lepiej się czuć w towarzystwie, przy obiedzie nam się luźniej rozmawia i zaczyna to się tak powoli rozkręcać i zaczynamy to lubić, nie? I, i dzisiaj to istotne jest, jak to, jak to wygląda. Nie? U mnie, u mnie to było na przykład tak, że najpierw zaczynałem od szklanki miodu pitnego, później chciałem go więcej, bo mogłem z dziewczyną potańczyć, zabawić się, później chciałem tego więcej, bo mi coś załatwiało gdzieś, i pomagało w, w relacjach międzyludzkich i tak dalej. Dzisiaj, dzisiaj warto na to spojrzeć trochę inaczej, czy, czyli, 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 czyli co mi to daje, nie? Co mi to załatwia, dlaczego piję? Ta lampka wina do obiadu, jaka ona jest ważna, czy to ma poprawić smaki kulinarne, czy, czy, czy znowu rozluźnić mnie w towarzystwie. Z czasem zauważasz, że pijesz, przy, że alkohol jest wszędzie, przy każdej okazji towarzyskiej, żeby porozmawiać z dziewczyną. Nie wyobrażamy sobie, żeby nie, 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 nie było tej, tej randki bez lampki wina. Rozmawianie z kolegą, oglądanie meczu jest też piwo. Każda okazja, wszystko co się dzieje towarzysko, zaczyna się kręcić wokół alkoholu, nie? Czyli, czyli niewielkich ilościach jeszcze, ale, ale jest, jest alkohol, to wszędzie nam towarzyszy. I zauważamy, że bez niego nam trudno się rozmawia, trudno, trudno nawiązać kontakty, trudno zbliżyć się, trudno się rozluźnić, gorzej nam się bawi. Wszystko się kręci wokół, wokół tych niewielkich ilości alkoholu. Jest to cały czas faza wstępna i ona trwa i trwa, ale, ale, ale ona jest. I w naszej świadomości powstaje, że alkohol jest cały czas przy nas. I nawet jest to ten moment, kiedy już nam trudno sobie wyobrazić, że, że, że jest gdzieś życie bez alkoholu, czyli, czyli, czyli można się spotkać z kimś, zjeść obiad i nie wypić tej lamp, przysłowiowej lampki wina, nie, do, do obiadu, czy butelki piwa, jak ktoś boli, czy jak spotkamy się wieczorem na rozmowie, jakiś drink alkoholowy, który, który, który nam tą rozmowę ułatwia, przybliża. I zaczyna, i zaczyna wszystko, wszystko, co się dzieje wokół, jest związane z alkoholem towarzysko. Czyli spotkania, randki. Zwróć uwagę na to, że alkohol jest przy tobie wszędzie, przy każdej okazji, w każdym miejscu. I nawet y, trudno nam, trudno tobie zauważyć, że, że jego może nie być, że on nie jest potrzebny, że jak jem obiad, y, wystarczy szklanka wody, ewentualnie kompot dobry i, i można zjeść spokojnie obiad, ale już on się pojawia, dlatego że gdzieś wypracowaliśmy sobie taki schemat, Alkoholu, który, który, który się pojawia na każdą okazję, że jak jesteśmy na spotkaniu z dziewczyną, też on nie jest potrzebny, ale, ale on już się pojawia. Jak rozmawiamy z kumplem, yy, yy, czy oglądamy przeglądanie w meczu, czy też nie jest potrzebny, ale już go wyciągamy. Yy, robi się to rutynowo i, i mechanicznie. Nie? Nawet nie zdajemy sobie sprawy, nawet nie zauważasz tego, że, że robię to mechanicznie, nie? Że, że to, to, to po co sięgam, to już są mechanizmy, które, które są we mnie. I to jest właśnie ta faza wstępna, gdzie, gdzie nawykowo przyzwyczajamy się, że alkohol jest przy nas cały czas i on coś załatwia, relaksuje. Nawet nam trudno pomyśleć w takim momencie, że możemy się spotkać i, i nie będzie alkoholu, bo, bo już się przyzwyczailiśmy nawykowo, nie? I nawet nam ciężko to zauważyć, że, że fajna rozmowa może przy, być przy szklance wody i, i nic nie być przy tym, żadnego alkoholu, nie? To już się tak nawyki wypracowują, że, że jest to automatycznie, kupując w sklepie coś do przekąski, bo będzie kolega u mnie, czy, czy, moja, czy przyjdzie, przyjdzie dziewczyna do mnie, czy, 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 czy będziemy rozmawiać z rodziną. Nawykowo idziemy na, na, na część alkoholową kupić jakiś alkohol, bo to potrzebne, bo, bo, bo to jest spotkanie rodzinne, czy, czy, czy z dziewczyną, czy, czy z kolegą. Nie? I to, i to jest ta faza wstępna, którą najtrudniej zauważyć, że coś jest nie tak, że, że ten alkohol jest cały czas przy mnie, cały czas do czegoś go potrzebuję, cały czas go mam w głowie, cały czas o nim myślę, nie? Przy takich spotkaniach. I ta faza, ta faza trwa, trwa bardzo długo, aż do momentu, kiedy, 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 kiedy coś się zadzieje w życiu trudnego, trudna sprawa jakaś do załatwienia, coś nas spotka, jakieś trudne doświadczenie i wtedy, wtedy zobaczymy, że patrzymy, że alkohol nam dużo załatwia, czyli, czyli zaczynamy se regulować. Zaczynamy wypijać tego alkoholu coraz więcej po to, żeby wyregulować swoje uczucia, emocje, żeby się nie bać tej sytuacji, żeby, żeby, żeby było łatwiej, żeby łatwiej było być sam z sobą, czyli usiąść wieczorem, zastanowić się po takiej trudnej sytuacji, która się wydarzyła. I później po-, potrzebujemy tego alkoholu do zaśnięcia, żeby łatwiej zasnąć, czyli ten drink jeden, dwa. Później to się powiela, nie? I to jest ta, ta, te, te powolne przechodzenie z fazy wstępnej do fazy ostrzegawczej. To już jest, jest już uzależnienie. Między fazą wstępną a ostrzegawczą jest bardzo cienka linia. To szybko przechodzi w moment, kiedy zaczynamy wszystko, wszystkie spotkania organizować, rauty, czyli nawet randki, czy, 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 czy spotkania z kolegami, po to, żeby alkohol był. Nie po, nie po to, żeby, żeby porozmawiać, czy wspólnie mecz obejrzeć, czy, czy wspólnie zjeść kolację, dobre, dobre jedzenie, tylko po to, żeby się napić, nie? Czyli, czyli więcej. I powoli, powoli zaczynam wchodzić w to, że pija, piję coraz więcej Coraz szybciej się upijam, coraz bardziej się męczę na tych imprezach, coraz bardziej są mi ciekawe. To tylko w, w mojej głowie powstaje to, że ja chcę się spotkać, żeby, żeby, żeby spotkać się ze znajomymi, a tak naprawdę ja chcę się napić. I zauważam dosyć szybko, że nawet towarzystwo mi niepotrzebne, bo oglądając film biorę piwo do ręki, czy jakiegoś drinka, czy, czy butelka wina stawiam i, i wypijam lampkę wina. I, i, i zauważam, że, że coraz więcej tego się, się robi, że coraz łatwiej mi pić samemu, że już w towarzystwie, gdzieś ze znajomymi, w grupie znajomych robię się trochę samotny w tłumie. Mnie to już nudzi, nieciekawi, bo, bo najważniejsze w tym jest alkohol, czyli, czyli, czyli to, że tam jestem, to jestem po to, żeby się napić. Jeszcze, jeszcze udaję, że to nie o to chodzi, że ja jest, przyszłem tam się spotkać, ale zauważam, że zaczyna mnie to wszystko nudzić i ci ludzie są nieciekawi. Taki samotny w tłumie bardzo, gdzieś, gdzieś to wszystko przestaje mi pasować, zaczynam oceniać innych i coraz lepiej mi się robi samemu z sobą, kiedy siadam do, z butelką piwa, z drinkiem i, i se siedzę z boku zupełnie i piję, bo, bo, bo tak naprawdę po to tam jestem, nie? I po to to robię, żeby się napić. To jest ta faza ostrzegawcza, która jest bardzo niebezpieczna, bo, bo przechodzi szybko w fazę krytyczną, a to wystarczy tylko moment, coś nam w życiu nie wyjdzie, coś się nie uda, coś trudnego nas spotka. To już tylko mamy jeden, jedna, jedną rzecz do regulowania emocji, czyli ten alkohol, którego się przyzwyczailiśmy cały czas, który przy nas był na okrągło, nie? Który tylko się zwiększała ilość. I ta tolerancja rośnie i coraz więcej potrzebujemy, coraz więcej, coraz więcej potrzebujemy go wypić, żeby się poczuć lepiej, a już tak naprawdę nie czujemy się lepiej. I wtedy jest ten moment przełomowy, gdzie już powinniśmy zacząć z kimś porozmawiać. Najlepiej w takiej sytuacji porozmawiać z kimś bliskim, komu ufamy, powiedzieć, co się ze mną dzieje, bo to wtedy jest taki fajnie zauważyć i jak usłyszymy siebie i tak wprawdzie powiemy, jak to robimy i co robimy, i jak pijemy dużo już w tej chwili, to, to usłyszymy siebie i, i to jest ten moment, kiedy, kiedy zaczynamy o tym myśleć, czy jest u mnie problem z alkoholem, czy nie. Czy, czy już potrzebna mi pomoc specjalisty, czy nie. Ale najpierw warto z kimś porozmawiać, głośno usłyszeć to, zobaczyć siebie w prawdzie i, i, i wtedy zastanowić się, czy mi jest potrzebna już pomoc specjalistów, czy nie. I w tym momencie, jeżeli nie porozmawiam z kimś, że mam problem, nie zauważę, nie poproszę o pomoc, ten alkohol będzie jedynym rozwiązaniem na moje trudności, moje problemy, on będzie się coraz powiększał. I w tym, to jest ten moment, kiedy przechodzę z fazy ostrzegawczej w fazę krytyczną. I tu już jest coraz więcej alkoholu, zaniedbuję wszystkie obowiązki, rezygnuję z hobby, tracę relacje, zapominam o rodzinie, o obowiązkach. Tracę tak, tak naprawdę tracę kontrolę nad swoim życiem, czyli, czyli już zaczynam ponosić konsekwencje.
Czyli nie potrafię się porozumieć z innymi ludźmi, w rodzinie mam trudności z porozumieniem, alkohol już jest na okrągło w moim życiu i załatwia mi wszystkie moje problemy, tak naprawdę je pogłębiając, nie? Czyli, czyli, czyli coraz trudniej mi to zauważyć, coraz bardziej wypieram to, że coś z moim piciem jest nie tak, coraz, coraz mocniej to wszystko. Są już to silne konsekwencje. Zapijanie tych negatywnych emocji pędza mnie ciągle w, w coraz większe poczucie winy, nie? Czyli, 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 czyli coraz, coraz bardziej jestem rozgoryczony, coraz bardziej, dlatego że zaniedbuję wiele spraw, relacji, coraz większe poczucie winy jest, nie? A to się zamienia w, też w poczucie krzywdy, nie? Czyli, czyli wytłumaczę sobie, że przez kogoś ja to zrobiłem, czy zachowałem się tak, nie? Czyli tracę całkowite relacje z ludźmi, z otoczeniem, z rodziną i, i balansuję między poczuciem krzywdy a poczuciem winy. I, i dwa uczucia. I alkohol mi to szybko łagodzi, uciekam od siebie i, i żeby tego nie widzieć. Nie? I coraz głębsze, głębsze, głębsze zaburzenia takie moje emocjonalne, ucieczki od życia, od, od rodziny, tak naprawdę od siebie. No i potem zaczynam trzeźwieć, zaczynam się bać tego życia, bo wszystko do mnie trafia, co zrobiłem, jak się zachowałem. I, i znowu, znowu pierwsze co, to mam sięganie po alkohol. Poczucie winy mnie tak dobija, męczy, że, że jedynym sposobem jest ucieczka. I wtedy zamieniam to w poczucie krzywdy, czyli są winni, przez kogo to zrobiłem, dlaczego to zrobiłem. Wchodzimy w błędne koło, poczucie krzywdy w poczucie winy, w poczucie winy, w poczucie krzywdy. I ciągle, ciągle, ciągle są winni, tylko nie ja. I im bardziej wgłębiam się w to wszystko, tym, tym, tym coraz więcej winnych jest wokół i, i uciekam od nich, nie? Czyli, czyli, czyli spróbuję zwalić winę na czynniki zewnętrzne, a nie szukam w sobie. Ciągle mam problem z utożsamieniem się, z kim naprawdę jestem. Nie? I to wszystko przechodzi w fazę przewlekłą. Jeśli oglądasz ten film i zauważasz, że jesteś w fazie krytycznej, to jest ten moment, że musisz poprosić o pomoc. Pamiętaj, nie jedna osoba już wychodziła z tego i udawało się. Tylko najważniejsze, żebyś miał tą odwagę spojrzeć w prawdzie na to wszystko i poprosić o pomoc. Wszyscy popełniamy błędy, ja też, ja też przez to przechodziłem. Mnóstwo błędów popełniłem. Faza krytyczna jest straszna, to, to nie ma, nie ma, nie ma nadziei przede wszystkim i to jest najgorsze. Ale tu możesz w każdej chwili dostać narzędzia, jak sobie z tym poradzić. Jeżeli zignorujesz te wszystkie informacje, które otrzymujesz, że jesteś w fazie krytycznej, twoje życie może być bardzo zagrożone. Wtedy przejdzie to w fazę przewlekłą. Faza przewlekła jest bardzo trudna, z której się bardzo trudno wychodzi, która, która jest jednym wielkim ciągiem z reguły picia i, i jednym wielkim cierpieniem. Udaje się wielu osobom też z tego wyjść, ale jest to dużo trudniejsze.
Jeżeli jesteś w fazie krytycznej, jak najszybciej proś o pomoc. Pamiętaj, nie jesteś sam. Faza przewlekła, zwana też chroniczną, tu już, tu już te picie jest strasznie destrukcyjne. Ciągi trwają po kilkanaście dni, niekiedy kilka miesięcy, z których się bardzo ciężko wychodzi, z którego wyjść bez pomocy niekiedy się nie udaje. Jak się uda wyjść z pomocą, poskładają w, w szpitalu, to i tak się do tego wraca, jeżeli się nic z tym nie robi. To jest, to jest faza, z której się bardzo trudno wychodzi, która, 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 która jest jednym wielkim cierpieniem cały czas, bo wpadamy w ciągi długie, leczenie ciała, umysłu przez tydzień, dwa, dostarczanie witamin i apiać od nowa, czyli, czyli ciągle jesteśmy pijani, nie? To tylko, tylko przerywamy picie na, na, na pozbieranie sił, ale już nic dla nas się nie liczy. Nie ma, nie ma rodziny, nie ma pracy, nic ważnego nie istnieje. Jedno, jedno najważniejsze to to napić się znowu i poczuć ulgę. Z tej fazy też można wyjść, tylko, tylko już trzeba dużo więcej pracy włożyć, mieć determinację i tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pragnąć wyjść z tego wyjść. To jest już trudna faza, ale nie znaczy, że niemożliwa do wyjścia. Ciało już zaczyna cierpieć, chorować. To nie są już tylko skutki umysłu, ale i też i powstają zaburzenia umysłowe. Ciało zaczyna chorować, różne choroby przychodzą i to cierpienie się coraz z dnia na dzień powiększa i te ciągi, ciągi są po to, żeby uciec od siebie całkowicie, od tego swojego cierpienia. I są tylko przerwy na, na pozbieranie sił i, i powrót do tego samego. I za każdym razem jest coraz gorzej z naszym ciałem, coraz gorzej z naszym zdrowiem. To życie już balansuje na granicy życia i śmierci. I wtedy, wtedy, wtedy już ta pomoc jest trudna, ale to nie znaczy, że niemożliwa. Znam mnóstwo ludzi, którzy z tej fazy też wyszli, poradzili se i są szczęśliwi, radzą se, ale to wtedy trzeba więcej pracy włożyć i naprawdę mieć na tyle siły, żeby chcieć zmieniać swoje życie i, i, i trzeźwieć. Pamiętaj, nie jesteś sam. Na początku tego filmu zadaliśmy sobie pytanie, czy lampka wino do obiadu to jest problem? Nie wiem. Każdy z nas musi sobie zadać te same, te, sam te pytanie i odpowiedzieć na nie. Dlaczego piję? Dlaczego, dlaczego ta lampka wina jest taka ważna? Pamiętaj, że, że alkohol ukrywa pewne rzeczy we mnie, coś chce schować, czegoś nie pokazać. On coś załatwia. Jeżeli ta lampka wina jest do tego obiadu, jest tylko, tylko dla smaku, to jest okej, ale jeżeli ona jest dla czegoś, po coś, to sam w sobie musisz znaleźć tą odpowiedź. Nieważne, czy masz problem z alkoholem, czy nie. Jeżeli potrzebujesz rozmowy, jestem do dyspozycji. Kliknij w link w opisie i umów się na spotkanie. Pamiętaj, nie jesteś sam.